Witam serdecznie wszystkich w systemie miłości, który panuje w niebie, a na ziemi dopiero zapanuje i powinien zapanować. System miłości. Tam w niebie <clears throat> jest coś takiego. Dusza jest systemem miłości. Jest taką, <laughs> można by powiedzieć, taką kulą <laughs> nawarstwiona różnymi zdolnościami, atrakcjami. To jest taki system duchowy <clears throat> i system miłości. Ta, ta nazwa oczywiście przyszła z nieba, nie ode mnie, ja tego nie wymyśliłem. To powiedział ojciec, że taki powinien zapanować na tym świecie system ekonomiczny, państwowy, system miłości. I odnieść to trzeba również do siebie, do tego, co w nas najpiękniejsze i najlepsze, a przede wszystkim, żeby tym systemem edukować się. <clears throat> Edukować się do miłości, bo brakuje nam tej miłości i nie rozumiemy wiele. Czasami jesteśmy jeszcze w powijakach, w dodawaniu i odejmowaniu. Wielu jest takich, nawet systemowców, którzy jeszcze daleko są w tyle. A już nie mówię o innych <laughs> ludziach, którzy ogólna świadomość naprawdę słaba. Dlatego ojciec mówił, że prawie nikt tutaj się nie zbawia, bo nie ma takiego systemu właśnie. Gdyby był, no byłoby inaczej. <clears throat> Więc idziemy w miłość poprzez różne systemy duchowe. A te różne to tak naprawdę jest jeden. Ale w tym jednym mieści się wiele <clears throat> form wyrażania tej miłości poprzez piękno, poprzez również ekonomię, poprzez politykę duchową, która by skłaniała wszystkich do przebaczania, do miłości, do dbania o, o różne ekonomiczne rzeczy, które tworzą nam dobrobyt. Ma być lepiej, a nie gorzej, jak ojciec Pio ciągle mi powtarzał <clears throat> na rozmowach. Więc kto nie wierzy w, w taki system miłości, kto nie wierzy, że ta nazwa jest z nieba, no to niech sobie nie wierzy. <laughs> Jest niewierzący. <laughs> No trudno. <clears throat> Nic na to nie poradzę. Ja będę bronił tej, tej nazwy wszelkimi sposobami. Poza tym jest książka System Miłości, jest ruch Systemu Miłości, grupy są też System Miłości. Niektórzy chcą zmienić nazwę. Nie wiem dlaczego. Ja się nie zgadzam. Jak żeście się założyli taki, to się trzymajcie, <clears throat> bo to jest idea, pod którą żeście się podłączyli. A chcecie inną ideę, <laughs> nie zgadzacie się ze mną, proszę bardzo, możecie sobie tworzyć co chcecie. Czy ja komuś zabraniam jakieś grupy tworzyć? Nigdy. Sami żeście mnie pytali, czy możecie założyć grupę System Miłości, więc jest. Wam się nie podoba, że ja politykuję może. <laughs> Będę politykował i to coraz bardziej, bo polityka jest duchowością, zrozumcie to. Od polityki zależy, co się w państwie dzieje, co się dzieje w szkołach, co się dzieje w kościele nawet. I odwrotnie. <clears throat> My wymuszamy na politykach pewną politykę dobra albo zła. W tej chwili jest taka średnia. <laughs> Nie jest bardzo, za bardzo dobra, bo takie systemy były. Inne, nie systemy miłości, tylko systemy mm, demokratyczne, które nie wszystko mogą przecież. System miłości też wszystkiego nie może, ponieważ żyjemy tu na świecie i borykamy się z różnymi sytuacjami, sprawami, ale chodzi o to, żebyśmy w takiej atmosferze, w takim dobru, w takiej harmonii, jaką osiągamy i będziemy osiągać, móc tworzyć dobre kierunki gospodarki, dobre kierunki edukacji, dobre kierunki rodziny i reformy, które powinny się zacząć w Kościele również. To jest system miłości. Nie siłą, a wartościami. Nie ideologiami skrajnymi, a ideą miłości wiecznej, ideą życia wiecznego. Tym mamy się kierować. I ja wam cały czas o tym mówię. Jak chcecie skręcać w lewo, <laughs> niektórzy z was skręcajcie sobie, ale beze mnie.
Bo, nie, bo ja <clears throat> od Jezusa też odchodzili. <laughs> Sam zostawał nieraz. Tak samo, bo się nie podobało, co mówił, że politykował właśnie, krytykował swoich współbraci, te, te wszystkie <clears throat> piedestały, jakie tam były w, w, tej, <laughs> w tych kościołach ich żydowskich. Arcykapłanów krytykował. Więc to była, a tam była polityka, bo to oni rządzili. No to więc ja też mówię różne rzeczy. I będę mówił, także się nie, tym nie przejmujcie, bo od tego tu jestem. Idę dwutorowo, czyli duchowość praktyczna, lekka, łatwa i przyjemna i polityka duchowa, łatwa i przyjemna i lekka. Tak powinno być. W przyszłości. Na razie to <laughs> widzicie, że nie ma. Ruch systemu miłości to jest ta iskra z Polski właśnie. Będzie szła, idzie. Siostra Faustyna zresztą mi o tym mówiła. Że ty jesteś tą iskrą. Dosłownie mi tak powiedziała. <clears throat> Więc tylko powtarzam. A możemy rozpalić wiele takich iskier przecież. O to chodzi. Takich iskier z nieba, wielu już takich jest. I w polityce już są. Nawet dziecko ojca Pio jest przecież <clears throat> u boku, już długie lata już był. Teraz to już nie wiem, jak tam jest, ale w każdym bądź razie w Solidarnej Polsce. Tam u boku pana Ziobry. Jego mama rozmawiała długo przecież też z ojcem Pio. No i był prowadzony przez ojca Pio, bardzo uzdolniony. Wielu jeszcze takich będzie. Ujawnią się kiedyś. Dlatego ja wam już teraz mówię, jak to będzie wyglądało. Ojciec Pio też mówił, że Unia Europejska się nie wytrzyma finansowo i się rozleci. I właśnie Jarosław Kaczyński to jest naprawdę świetny człowiek, mądry, bardzo wykształcony, bardzo inteligentny, lubi dowcipy, lubi żartować, ma dystans do siebie. Wspaniały człowiek. A wszyscy go atakują właśnie dlatego, bo ta Unia chce zlikwidować ten rząd. Niemcy, Ruscy, a głównie Ruscy. Przecież Putin mu zabił brata, nie? Zemścił się na nim za to, co powiedział tam kiedyś, na Westerplatte bodajże. <clears throat> O imperializmie rosyjskim, a w ogóle ogólnym. Więc Putin z Merkelową siedzieli i nie wiedzieli, co mają, czy, czy nie wybuchną tam. <laughs> No tak było. No i ta cała lewica później, widzicie, co się dzieje. <clears throat> Więc y, idziemy w kierunku dobrej polityki, Dobrego życia, pełnego miłości, bajek, spontaniczności, ale musimy się tego uczyć w systemie miłości właśnie. Nie ma innej nazwy już. Popatrzcie, ile jest różnych, różnych nazw i tak dalej. Ile ruchów różnych mówią o miłości i te, te, te takie lewackie ruchy i, <laughs> i różne, gdzie też przesadzają przecież. I nic z tego nie wychodzi, bo tam rób ta co chce ta i <clears throat> najlepiej bez majtek chodzić. <clears throat> U nich. I to jest to lewactwo właśnie. <clears throat> No, jedną rzecz, którą dobrą zrobił <laughs> trochę Putin, to zabronił właśnie tego, tego yy, łażenia takiego. <laughs> I, i, i zmiany, zmiany sobie tam. Dzisiaj jesteś mężczyzną, jutro powiesz, że jesteś kobietą. No wiecie, o co chodzi. Po prostu paranoje różne takie mają, zwidy. Bo to jest atak. Atak na coś, na Boga, atak na coś dobrego, na coś pięknego, na moralność. Atak na moralność. To jest cała Unia Europejska to robi z Niemcami, z innymi krajami, wiadomo którymi, gdzie tam już wszystko można i zabijać, eutanazję i tak dalej. Nawet jak nie chcesz, to cię uśmiercą. Tam już do tego doszło, tam już nie ma wartości, tylko jest róbcie co chcecie. I oni decydują. I sądy się na to godzą. No do, właśnie, bo zeszli z tej drogi prawdziwej. A inna sprawa, że nigdy na niej nie byli jeszcze. <clears throat> Może w innych życiach byli, a teraz znowu się skrzywili. Więc musimy iść do przodu. I, i Unia jest biedna, rozleci się, bo finansowo nie wytrzyma, jak wspomniałem. Nawet Jarosław Kaczyński ostatnio powiedział właśnie, że, że cienko jest w budżecie Unii Europejskiej. Brakuje pieniędzy już. <laughs> On wie, że tak jest. No dlatego tak z jednej strony nie chcą nam dać, bo nas chcą po prostu skrzywdzić celowo, a z drugiej strony nie ma tych pieniędzy. Przecież ile tam tysięcy ludzi pracuje, rodziny całe uzbroili w pieniądze i <laughs> towarzystwo yy, takie, które się po prostu ułożyło i zarabiają kasę ogromną i robią co tam chcą. To nie jest Unia Europejska, to już jest raczej jakaś mafia. <clears throat> I do tej mafii właśnie lewica też już dołączyła. Krzyczy na Polskę. Wszyscy plują na Polskę. <laughs> Na, na Kaczyńskiego, na PiS, na, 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 na Ziobro, na wszystkich, co się da. Chcą zlikwidować, zmieść Polskę. No Tusk wyraźnie przecież dąży. On przecież zapłacony jest od, od Niemiec i, i od Rosji po to, żeby doprowadzić do wojny domowej w Polsce. Jemu tylko o to chodzi. To nie jest polityk. <clears throat> To jest coś innego.
Wiecie o tym przecież, nie? Kto myśli, to wie. Ostatnio przecież powiedział, że trzeba pana Glapińskiego siłą wyrzucić z banków. Siłą go trzeba wyrzucić, więc przygotowuje takie bojówki. Jak oni rządzili, to tłukli strasznie ludzi, przecież pamiętacie. Na różnych pochodach, <laughs> co się działo. Przyszedł PiS i się uspokoiło. Więc trzymajmy się prawej strony, bo to jest bardzo, bardzo ważne dla Polski, jeśli chcemy przetrwać. Jak będziemy głosować na P O i na tych wszystkich lewaków, to Polska zginie. Dlatego się pojawiają tacy wspaniali ludzie właśnie i w polityce, i, i, i którzy myślą, którzy rozumieją. Jest system miłości, mamy w po, po prawicy bardzo fajnych i naukowców świetnych, historyków, dziennikarzy doskonałych. <clears throat> No tam, tam ci to wiecie, kłamią, wszędzie kłamią. Oni tylko wszystko, żeby skłamać, żeby oczernić PiS. To jest ich jedyne zadanie, nic więcej. Nie mają żadnego programu, nie mają nic. A to, co zrobili przedtem, to zawalili przecież całą Polskę. Nic nie robili dla Polski. <clears throat> No ale cóż, trzeba politykować trochę też. I mówić o duchowości. Wtedy się będzie zmieniało dopiero tak. <clears throat> O duchowej polityce. No to czytam coś wam. Może się jeszcze pomódlmy za tych wszystkich polityków i nasze sprawy różne, aby siostra Faustyna i inni, ojciec Pio, Franciszek z Asyżu, Jana Teresa Wielka i Teresa Mała i święty Jan Bosko, żeby pomagali, bo tutaj są. Pomagali nam w tej idei przekształcenia siebie, a potem państwa w lepsze państwo, doskonałe. Nie religijne, takie typowo kościelne. Nie, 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 to nie o to chodzi. Chodzi o uniwersalizm duchowy. W kościele się będzie musiało dużo zmienić, przecież o tym mówię cały czas. To czytam. E, módlmy się. Święty Michale Archaniele, przyjdź ze swoim niebiańskim wojskiem i uchroń nas przed demonem zła. Któż jak Bóg jest dobry, mocny i w miłości nieskończony. <clears throat> Taką gwiazdą, która się urodziła, właśnie jest między innymi Patryk Jaki. On dużo zrobi, już robi. W Parlamencie Europejskim on tam grzmi, mówi prawdę. I bardzo dobrze, a ci tam słuchają, nie wiedzą w ogóle, o co chodzi. Jakby spadli z księżyca, z tego prochu i pyłu. <clears throat> Może się kiedyś z tych popiołów Feniksa obudzą. Bo na razie to ciemnota, ciemność, ciemność tam jest w tym, w tym układzie. Czytam. Kto się lęka sprawiedliwości, temu albo brak ufności i przez to nie zna dobroci Boga, albo sam nie jest wewnętrznie czysty.
Korupcja, układanki polityczne. To są właśnie lęki sprawiedliwości. Oszustwa podatkowe, oszustwa, yy, jakie były, przecież wiadomo, ile PiS zebrał pieniędzy teraz właśnie, dlatego może dzielić to na, dla narodu. PiS się bardzo dobrze dzieli. Właśnie z tego złodziejstwa, które P O pro, proponowało i, i pozwalało na to złodziejstwo. Faktury lewe i tak dalej cały czas. Pewnie, że i teraz się coś tam zdarzy od czasu do czasu, ale już jest lepsza kontrola i pooddawali te miliardy. <clears throat> Już nie idą na lewiznę, <laughs> na lewą stronę, tylko na prawiznę. Istnieje zmienność spowodowana brakiem wykształcenia w intuicyjnej prawdzie i w zwyczajnej cierpliwości. Ta zmienność nie jest bogactwem, lecz słabością. Ale z drugiej strony moc w słabości się doskonali. Istnieje też zmienność prawdziwa. Twórczość duszy poszukującej piękna i wolnej wieczności. Wolna wieczność, wolna miłość. Tam będziesz miał całe niebo do dyspozycji, ojciec mi mówił. I Marysię, i Zosię, i wszystkich innych. Tam, tu nie, tutaj nie można tego zrobić, bo jesteśmy ograniczeni, mamy, jak już wspominam, zarysowane dusze i dużo ego w sobie, bez miłości. Gdyby była prawdziwa miłość, to nie byłoby aż tak źle. I można by wiele rzeczy wykonać fajnie, ale mamy dużo egoizmu i zazdrości w sobie i nie można tak tutaj żyć, bo jesteśmy bardzo ograniczeni. <clears throat> Tutaj muszą być prawa moralności, a nie prawa wojenne. Każdy ma sumienie, oczywiście zrobi co chce, bo na tym to polega, ale trzeba kształcić te sumienie, kształcić tą miłość, ten system miłości w nim, który, który um, daje mu życie, bo dusza jest systemem miłości. Masz być miłością, to jest to samo. Wymóg miłości, taki wiersz kiedyś napisałem, więc tutaj jeszcze poleci ten wiersz. <clears throat> Miłować to wielka praca, rozkosz i cierpienie. W zasadzie jeden masz wybór, żyć na ziemi miłością. Inaczej trudno będzie zobaczyć wiosnę radości. W chłodzie smutku można zesztywnieć na śmierć. Bez miłości, którędy pójdziesz i dokąd? Komu się przyda twoje piękno? Nie miłować smutek i samotność, miłować wesele i radość. Więc jeden masz wybór, inaczej śmierć blada i ogień. <clears throat> W miłości jest rozkosz, prawda najwyższa, dobre słowo i przyjaźń. Bez miłości zostaniesz w końcu rozwianym szaleńcem. I tak właśnie się dzieje na świecie. Jesteśmy rozwianymi szaleńcami. A jeden tam w Moskwie jest, największy szaleniec. Dzisiaj byłem u Łabądka. Znowu przyszedł do mnie bardzo, bardzo bliziutko, wyszedł na zewnątrz. Taki, taki na schod, po schodkach tam, ja tam też zniżyłem się do niego, zdjęć troszkę porobiłem na Facebooku, puszczę troszkę też tutaj. To zobaczycie, no samotny jest, zginęła mu rodzina. Nagle w jeden dzień. <clears throat> Czwórka ich zginęła w jeden dzień. Dziwne to wszystko jest. No w każdym bądź razie porozmawiałem z nim, nie karmiłem go dzisiaj, żeby nie, nie przedawkować. I, no i po prostu porozmawiał ze mną, a ja z nim o tym jego smutku pytałem, jak się czuje. No to coś tam otwierał pyszczek, <laughs> jak to mm, łabędź. Ale był bardzo spokojny i taki widać, że chciał porozmawiać. <clears throat> Dobra, to jeszcze jedno rozważanie. <clears throat> Unia Europejska się zmieni na inną Unię. To nie będzie już ta Unia. <laughs> Unia ta się rozleci, będzie Unia inna, gdzie nie będą rządziły jakieś Niemcy, jacyś Ruscy, jacyś inni, Francuzi. Będzie inny porządek, już nie będzie dominacji i tego złego, do czego do to prowadziło, do tego lewactwa i wojny, bo lewactwo to wojny cały czas. Hitler zniósł, najpierw wygrał wybory demokratyczne, a potem zniósł demokrację i stał się, stał się takim lewakiem po prostu. Wykorzystywał też religię oczywiście, jasne, z biskupami i tak dalej. <laughs> Ale to już miał inne myślenie, tylko tak udawał. To samo przecież Stalin i inni. Będzie inna Unia, lepsza kiedyś. Czytam jeszcze jedno. Bywa tak, że człowieka przygniata każda godzina i to trzeba przeżyć. Najlepiej z wiarą w Boga, który nas szanuje i daje nam wolność wyboru. Z Bogiem można przetrwać w dobrej świadomości do samej śmierci i otrzymać od Niego dar wiecznego istnienia. Nawet najmniejsza wiara jest wielka wobec niewiary. Wiara daje nadzieję i niweluje rozpacz. Nauka nie ma tych cech. Nauka mówi, że umrzesz i koniec z tobą. No amen. <laughs> Są tacy ludzie, co nie wierzą w duszę, tylko wiedzą, wierzą to, co słyszą i to, co widzą. Nieładnie z ich, z jej strony. Cóż, na razie mamy tylko taką empirię niemistyczną.
Materializm, ojciec mówił, od niego się zaczyna. Potem jest kultura, idziemy dalej i duchowość, i to wszystko idzie do przodu. A niektórzy zatrzymali się na materializmie i to lewactwo głównie. Nie ma tam kultury, tam rób co chcesz po prostu. Nie ma żadnego wychowania moralnego, tylko no, głupawki same tak naprawdę. <clears throat> Dlatego widzicie, ile tych afer było i jest wszędzie na świecie, w rządach i tak dalej, w różnych. I w rodzinach, i wszędzie. Wszędzie są jakieś tam afery, dlatego że nie ma moralności, nie ma odpowiedzialności, nie ma wrażliwości na sprawiedliwość, na dobro. Nie ma po prostu. Trzeba się tego uczyć. Zmienić trzeba edukację. Kościół musi większą wiedzę wyprowadzić <clears throat> do, na ulicę, do domów, na swoją platformę głoszenia. Nie to, co już głosi, bo to jest za mało, już nie starcza. Jeszcze jedna myśl i koniec. Mądrości nie, nie dorówna żadna wartość poza miłością, która niekoniecznie musi działać jak ludzie. Miłość daje i czuje. To tyle. Miłość daje i czuje. Daje system miłości i czuje system miłości, bo dusza jest systemem miłości. I te słowa wyszły do Ojca Pio, mówiłem, nie ode mnie. <clears throat> Dlatego ja to głoszę, tą ideę. I będę głosił po wsze czasy, tak jak Jezus. To trzymajcie się <laughs> do następnego. No zaraz znowu z tymi myszkami. Ta myszka. No papa.